Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka programów, które możecie użyć przy planowaniu swoich podróży czy codziennych prac, a są to aplikacje pogodowe, które pozwolą Wam zobaczyć zarówno jaka będzie pogoda jutro, jaka jest teraz, jaka będzie wieczorem i zobaczycie też, gdzie są burze, kiedy te burze będą i czy przyjdą właśnie do Was. Zapraszam. Przypomnę Wam tylko, że wszystkie narzędzia, o których mówię, znajdziecie na mojej stronie Kogucia Łączka w zakładce narzędzia i tutaj mamy wszystkie narzędzia, albo przynajmniej większość, których omawiam i odpowiednie linki i nawet filmy do nich. Dlatego przejdźmy sobie teraz do pierwszego narzędzia. Mamy tutaj stronę ANTISTORMEU, to polska strona i tutaj mamy takie zakładki jak radar. Tutaj wybieramy sobie miejsce, w moim przypadku Rzeszów i wybieramy sobie na przykład burzę. Aktualnie w Polsce nie ma żadnej burzy, dlatego nie zobaczymy tutaj żadnych takich danych, ale mamy na przykład takie coś jak obecne warunki. I tutaj możemy sobie zobaczyć, w którym miejscu jest jaka temperatura. Mamy tutaj też dane historyczne. To jest akuratnie wybrana temperatura powietrza. Możemy wybrać sobie też ciśnienie. Też mamy tutaj pokazane rozkład ciśnień. Wilgotność względna też jest fajnie kolorami zaznaczone. Pokrycie chmur. I widzimy tutaj, jakie jest pokrycie chmur w danym miejscu. Następna zakładka będzie satelita. I widzimy tutaj zdjęcia satelitarne zachmurzenia na danym terenie. Widzicie, tutaj mam od siebie na wschód zachmurzenia. Dalej mamy taką bardzo fajną zakładkę jak aktualności. I tutaj, jak widzicie, 14 minut temu dodana, godzinę temu, 3 godziny, 4, 12 godzin. I to jest bardzo dobre, bo są te informacje podane w języku polskim. Na innych stronach znajdziemy oczywiście też takie agregaty pogodowe, ale nie będzie tam pokazane w języku polskim. A tutaj mamy akurat w języku polskim na naszych obszarach, jak to się wszystko mieści. Następną zakładką będzie jakość powietrza. Tu są dość ciekawe, to sobie zamkniemy. Tu są dość ciekawe wskaźniki, bo tutaj jest taki ogólny wskaźnik zanieczyszczenia w mikrogramach na metr sześcienny, ale mamy tutaj coś takiego jak zanieczyszczenie, które jest pokazane w różnych jednostkach i jest to wszystko ładnie animowane, w którym miejscu jakie jest zanieczyszczenie. Z siarką zobaczmy sobie, jakie jest zanieczyszczenie. Benzenem zobaczmy. O, widzicie, jakie zanieczyszczenie? I tutaj pyły. Większy pył i mniejszy pył. Jakie jest zanieczyszczenie w danym miejscu. No to są dość takie bardzo fajne. Jeszcze zobaczymy sobie dane surowe. To są akurat w punktach pomiarowych, gdzie to było mierzone, a tutaj jest zrobione to tak, że jest uwzględnione jeszcze te czynniki, jak to się wszystko będzie rozkładało.
No to społeczność, takie inne rzeczy, to już nas raczej nie interesują. Najciekawsze z tych funkcji jest to, że mamy tutaj ten radar. Możemy sobie w odpowiednim miejscu położyć ten nasz punkcik i zobaczyć, jaki będzie procent zagrożenia i w jakim czasie mniej więcej do nas przyjdzie dane zjawisko. Następnym ciekawym narzędziem jest strona SAT24 i tutaj mamy mapę z różnymi filtrami. Jeśli klikniemy sobie play, widzimy od chwili obecnej, jak opady będą się rozkładały. Tu mamy napisane, ile tych milimetrów spadnie na danym obszarze. No i widzimy, jak to wszystko ładnie animowanie jest pokazane. I tutaj mamy, o, możemy sobie sami przesuwać odnośnie dni, odnośnie godzin i możemy sobie na przykład wybrać chmury. Bierzmy sobie chmury. Tu mamy zdjęcie satelitarne z chmurami. I te chmury też się poruszają. Wybierzmy sobie deszcz. Deszcz już był. Wybierzmy sobie, o, widzicie, wiatr. Tutaj ogólna taka prognoza pogody i takie jeszcze wideo. To są dwa takie narzędzia, które są dość ciekawe. Tu mamy dodatkowe filmy nagrane już z danych punktów. To akurat nie są pewnie z burzami. A następnym narzędziem, jaki jest, to jest chyba takie największe, najbardziej potężne narzędzie, Windy.com. Tutaj mamy menu, w którym mamy napisane, jakie są filtry. Przejdźmy sobie po kolei przez wszystkie z nich. Akurat w Polsce nie ma żadnych burz czy deszczy, no chyba że tutaj w centrum koło Łodzi. Dlatego popatrzymy sobie szerzej. Bierzemy, mamy teraz radar pogodowy wybrany. Możemy sobie wybrać satelitę i tutaj mamy taką mapę satelitarną, gdzie jest pokazane, gdzie mamy chmury, wszystko z kosmosu pokazane. Tu też są chmury na przykład nad Polską. Wejdźmy sobie w zakładkę wiatr. I tutaj mamy bardzo ładnie animowane, pokazane, jak ten wiatr wieje, z której strony, jak się ten rozkład wiatru kształtuje i od razu mamy temperatury w poszczególnych miastach, punktach. Dalej sobie zobaczmy, teraz był wiatr, a teraz mamy porywy wiatru. I tutaj mamy, jak bardzo jest porywisty wiatr w danym miejscu. Deszcz, burza. I zobaczmy, tutaj jest zagrożenie burzowe, ale burzy nie ma. Opady deszczu. O, tutaj mamy, to jest prognoza na najbliższe 3 dni. Tutaj jest taki filtr, możemy to sobie zaznaczyć. Najbliższe 12 godzin nie będzie. 24? Też raczej nie. 3 dni? 5 dni? 10 dni? Oj, będzie padało. Zobaczmy sobie. Śnieg nas chyba nie tyczy, bo nagrywam to w lecie. Burze. Tutaj mamy dzień dzisiejszy. Dajemy sobie play. To było rano.
Tak się kształtowała, to jest sytuacja z teraz. Jest pokazane, jak to się może wszystko odbywać. Prognoza taka, gdzie co będzie. Oddalimy sobie, zobaczmy całą Europę. Widzicie, u nas dość epicentrum. Także no, pokazuje dość ciekawie. Dajmy sobie pauzę. Tu mamy napisane, ile tego wszystkiego może być. Jednostki. Tutaj mamy różne inne modele prognozy. Zobaczmy sobie rozkłady temperatury, bo to nas w lecie najbardziej interesuje. Temperatura i burze. To jest pogoda przyszła. Przewiniemy sobie to do początku, stan obecny i widzimy, jak wiatr wieje, jak się temperatura rozkłada. Jeśli leci nam powietrze z kontynentu, z południa, no to będzie u nas ciepło. Gdyby szło z góry, no to byłoby troszeczkę chłodniej. Wilgotność. Wilgotność też, im większa, tym się ciężej nam oddycha. Dlatego mamy tu też rozkład i temperatury, i wilgotności podane, chmury. Dla osób, które mają fotowoltaikę, czy mają coś stycznego ze słońcem, to dla nich jest ważne też, by chmur było albo więcej, albo mniej. Mamy podział na niskie, mamy podział też na widoczność, jaka jest. Fale to raczej nad morzem. O, widzicie, jak się prądy wody ukształtowują. Temperatura morza, to też jest ciekawe. Widzicie, 21, 20, Anglia 19. Co my tu jeszcze mamy? Jakość powietrza. I tutaj mamy, o, Katowice. No, nie jest dość dobra. Pyły, aerozole, warstwa ozonowa. Nie wiem, na ile można temu wierzyć. Zobaczcie, jak się to rozkłada. Cały świat możemy sobie tak zmapować, zobaczyć. O, widzicie? Też jest pokazane, jak się to wszystko kształtuje z wiatrem. Możemy sobie dać więcej warstw. Jeżeli jesteśmy bardzo zaawansowani lub są jakieś parametry, których nie ma dla nas, a nas interesują, to tutaj mamy przeróżne, na przykład jak mgła z ciekawszych. No, takie różne rzeczy. I tutaj mamy jeszcze tryb prognozy pogody. To sobie zamknijmy. Dajmy sobie to, radar pogodowy. I mamy, o, przybliżymy. I mamy tryb prognozy pogody. Mamy tryb wiatr, jaki został odnotowany w danym punkcie. Widzicie? Jakie mamy wiatry odnotowane. Tutaj będą temperatury odnotowane, jakie były. A tutaj coś z lotniskami. O, są zaznaczone lotniska, gdzie są. Jeżeli na to klikniemy, O, pojawia nam się tutaj menu, gdzie jest pokazane, jaka jest pogoda, jaka była, jaka będzie. No i dodatkowe dane niestety w języku angielskim. Strona ogólnoświatowa, także nie będzie można wszystkiego zobaczyć. Kamery internetowe, link do kamer internetowych, gdzie możecie sobie zobaczyć, gdzie co się święci. I paralotnia. Zobaczmy sobie, o tutaj. Paralotnia i mamy pokazane różne dane. No, dla paralotniarzy lub osób ceniących wiatr. Następne będą programy przeznaczone na telefony, nasze smartfony, w tym przypadku Androida. Pierwszym mobilnym programem będzie program GoWeatherX. Uruchamiamy sobie program, wybieramy sobie lokalizację, jaka ma być dla nas i tutaj widzimy tak, jest fajna animowana tapeta, ona się zmienia co jakiś czas i mamy tak, temperatura, jaka jest obecna, jaka jest odczuwalna temperatura, widzimy prawdopodobieństwo deszczu, jaki mamy natężenie wiatru i dzisiaj przelotne opady lub burza z piorunami może być. Dalej mamy jaka jest, o której godzinie wstało słońce, o której godzinie zaszło, w jakim teraz punkcie jest, mamy wilgotność, mamy widoczność, na ile kilometrów jest, jak daleko widzimy, ciśnienie jakie jest, im jest wyższe, tym lepiej się czujemy. Punkt rosy, to znaczy kiedy się zaczyna woda z powietrza wytrącać i mamy indeks UV. Dalej mamy takie, jakby można powiedzieć, porady dla ludzi, jak mogą wykorzystać daną temperaturę, czy na przykład dla sportu są dobre warunki, dla nart, <laughs> dla nart słabe, bo jest lato przecież, a grill? No na grilla są zawsze dobre warunki, grunt, żeby nie padało. I tutaj od zdrowia, jakie są, jaki wpływ ma na nas, dajemy sobie wstecz i mamy tutaj jeszcze, jest tam coś jeszcze na dole? A tutaj jest jeszcze tylko reklama. Mamy jeszcze tak, prognoza i tutaj mamy tak godzinowo. Dana godzina jaka jest i jaka jest temperatura, i czy jest słońce, czy jest deszcz i tak to się właśnie rozkłada. Dalej mamy prognozę dzienną na 5 dni. Jeśli chcielibyśmy kupić konto premium, to mielibyśmy na dni 10. Ja nie mam premium, dlatego mam tylko na 5 dni. Opady atmosferyczne też są na premium. A dalej jest coś bardzo fajnego. Jest pokazana, jaka jest siła wiatru, ile kilometrów na godzinę i jest kompas. Mam pokazane, że z tej strony wieje wiatr. Przekręcę sobie i widzę dalej, że stamtąd wieje ten wiatr. No to jest bardzo ciekawa funkcja. Możemy sobie różne rzeczy zaplanować w zależności od tego, z której strony wieje wiatr. Mam jeszcze takie coś jak radar, ale tutaj z tym radarem to różnie jest. Z tym radarem No nie chodzi to tak jak powinno. Załadować się załaduje, ale no wiele nie pokazuje. I tutaj mamy jeszcze aktualności, tyle że te aktualności są w języku obcym, tutaj po angielsku, więc nic z tego nie będzie. Następny program to pogoda. A i do tamtego programu też możecie widget sobie dodać odpowiedni, jaki chcecie. I tutaj mamy coś bardziej, tak można powiedzieć, czytelnego. Mamy od razu podaną temperaturę, też punkt, w którym znajduje się słońce, o której słońce wzeszło, o której zajdzie, godzina, możliwość opadów, ile kilometrów na godzinę i tutaj też prognoza godzinowa. Też widget sobie na pulpit możemy dać. O, widzicie, jesteśmy teraz o tutaj. Jest godzina 14:22, czyli jesteśmy tutaj i wszystko się będzie kształtowało w ten sposób. Niżej mamy też prognozę na dłuższy termin, na następne dni tygodnia, także to jest też dość pomocne. No i tutaj taki też wilgotność, wskaźnik ultrafioletu, chłodny wiatr, punkt rosy, takie różne ciekawe rzeczy. I jest bardzo ciekawa rzecz tutaj, o, takie coś. To jest też z windy.com. Też możemy sobie tutaj różne filtry powybierać i widzimy sobie, jakie tu są filtry do wyboru. Mamy filtr wiatr, mamy filtr temperatura, możemy wszystko zobaczyć. Mamy chmury, mamy fale, to nad morze, prądy morskie, ale nas <laughs> najbardziej będzie interesować temperatura i deszcz, śnieg. O, teraz się załadowało, tak ma być. Temperatura, wilgotność, fale, chmury, o, ciśnienie. Możemy sobie powiększyć, możemy sobie pomniejszyć. No to też dla całego świata. To jest wszystko na... O, jakie zawirowania. Tu na północy też fajnie to wygląda. To jest wszystko z tego portalu windy.com. Następny już jest ostatni program, który dla Was wybrałem. Program, który wyszukuje nam typowo burzę. Wybierzemy sobie radar i tutaj mamy, jak po kliknięciu w te kropeczki, dajmy sobie intensywność opadów. Dajmy sobie radar i chmury. O, to mi się podoba najbardziej. I widzimy tutaj, jak są te wszystkie rzeczy rozpropagowane. I możemy sobie, to jest bardzo ciekawe, w czasie. Mamy teraz godzinę 14, dajemy sobie play i widzimy, jak się to będzie wszystko w czasie kształtowało. Także to jest bardzo ciekawe. Główny ten program jest do szukania burz, także jeśli byście chcieli, to ten program do szukania burz sobie wykorzystajcie.
Także z mojej strony to wszystko. Zobaczcie sobie, jak te programy mogą Wam się przydać, jak to wszystko funkcjonuje. Napiszcie mi w komentarzu, jakie programy warto byłoby wykorzystać do takich celów, jakie Wy korzystacie. Zapraszam Was do lajkowania, subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Cześć!